Warszawa z jednej strony i z drugiej strony pretendent do mistrzowskiego tytułu Anwil Włocławek, gospodarze zawodów. Włocławek wita gości, witamy Polonię 2011. Z numerem 4 Dardan Berisha. Numerem 5 Michał Jankowski. Numerem 6 Przemysław Lewandowski. Numerem 7 Tomasz Śnieg. Numer 10 Piotr Pamuła. 11 Marcin Dudkiewicz. Numer 12 Jarosław Mokros. Numerem 13 Marcin Kolowca. 15 Leszek Karwowski. Numerem 20 Adam Linowski. 21 Rafał Bigus i numer 22 Łukasz Wilczek. Zespół prowadzi Mladen Starcewicz. Polonia 2011 Warszawa, witamy. Numer 10 kapitan drużyny Andrzej Pluta. Czwórką Drew James Jones. Numer 5 Kamil Hanas. Szóstką Mujo Tulikowicz. Numer 7 Krzysztof Szubarga. Numerem 8 Nikola Jovanowicz. 11 Bartek Wołoszyn. Numer 15 Wojciech Barycz. 20 Rashad Sullivan i z numerem 21 Wojciech Glabas, Anwil Włocławek przed Państwem. Zespół prowadzą Igor Griszczuk i Krzysztof Szablowski. Witamy gospodarzy. A dzisiejszy mecz poprowadzą panowie Janusz Calik, Dariusz Lęczowski, Wojciech Kiszka. Witam, panie mistrzu. Ostatni mecz, ostatnie emocje.
Rafał Bigus, Wojciech Walewicz.